Cześć wszystkim! Maj jest w Stanach Zjednoczonych miesiącem dziedzictwa Azji i Pacyfiku. Doceniamy wkład i poświęcenie Amerykanów pochodzenia azjatyckiego i z wysp Pacyfiku w historię, osiągnięcia i kulturę Stanów Zjednoczonych.
Dla mnie jedzenie to świętowanie! Więc przyniosłam ci jeden z moich ulubionych azjatyckich owoców. To liczi!
O, wspaniale! Widziałam je kiedyś w sklepie, ale nie wiedziałam, co to.
Na drzewach wyglądają o tak, ale zanim je zjesz, musisz je obrać, a w środku jeszcze mają pestkę, której się nie je, uprzedzam.
Smakuje jak różany arbuz, nie sądzisz?
Wiesz co? W sumie całkiem trafny opis.
Jakie dania można z nich przygotować?
Zupy, dania główne, sałatki, no i mój ulubiony sernik. Przenoszenie azjatyckich smaków do tradycyjnych przepisów to naprawdę świetne połączenia.
I bardzo smakowite! Dziękuję za pyszny sernik.
Spróbowałaś czegoś nowego.
Pa!
Pa!